Cześć, jestem Patuś, witam Cię w trzecim odcinku z tego kącika Patuś YouTube. Jesteśmy już na 12 chapterze. Tutaj w prawym dolnym rogu Ci dałem napis, ile już konto ma dni, żeby to się ciekawie oglądało. To już jest szósty dzień. No i doszliśmy sobie do 12 chapterka, grając sobie swobodnie i spokojnie. Generalnie nie mam już co robić tutaj. Nie mogę nic przepchać. Stanąłem na 12-4. Zrobiłem wszystkie wierzchołki czasu. Ten się odblokuje na 12.4. Tu jeszcze nie mam, to też dopchałem tam ile się da, tam można jeszcze z 5 scrolli wyciągnąć, ale to się zrobi. Do tego tutaj od mistrza mam Lukrecję i Rem, tak jak mówiłem, i dzięki temu mogę pchać dalej. Tak wygląda team. Mamy 140 na Heroinie, 120 na Damon i to sobie idzie, nie? Tylko no brakuje expa, nie chcę tego obecnie wyciągać, bo coś czuję, że jak potwieramy, to to pójdzie, nie? A nie otwieram, żeby było na odcinek, więc wiesz. No, tak samo z wieżą. Wieżą jesteśmy na 143, też już tak sobie idzie, więc zatrzymałem. Z wydarzeń zrobiłem sobie mroźną przełęcz, bo dodali, jak coś jest poradnik na kanale, to możesz sobie obejrzeć. Obfite próby też, ale jeszcze sobie tej Lady Simony nie wynajmowałem. Złota Wyspa się robi, obóz się robi i ten. Tutaj jest ten nowy evencik, gdzie zbieramy te karty i w sumie sobie otworzymy razem, bo też ich nie otwierałem. Mam aż 700. W sumie tu też fajne rzeczy polecą, nie? Jak na start, kurde. No jak na nowe konto to tu fajne rzeczy lecą. No i dobra. I to i tyle, nie? Jak dla nas na początek git, prawdopodobieństwa tam są jakieś nieważne. I co my możemy za to mieć? Nie będziemy iść te w postacie, bo nie ma jakichś żadnych niesamowitych. Można by było wziąć Eroi. Kurde, albo wiesz co? Ja może poczekam i sobie Eroina wezmę, żeby sobie go zrobić na Legendę Plus. Dobra, to wiesz co? Tak to bym tego nie brał nic. Myślałem nad nim, ale raczej bym poszedł w fooda, bo tu jest fajny, tani food. 18, 9 kart za 12, ty. To nie jest tak dobrze wcale. Ale coś czuję, że tym Eroinem będę się męczył, no bo otwieramy tych nieumarłych, nie? A ja jednak chciałbym go grać, więc to nie będzie może nie głupi pomysł. No. Podbierajmy sobie wszystko, co mamy, potwierajmy sobie wszystko, co mamy. O, dostaliśmy Nemorę. Znowu będzie cały odcinek, wiesz, z klikania, odbierania. Praktycznie tyle samo diamentów. Diamenty sobie użyjemy oczywiście, żeby było na opening. I tak, co tu mam? To jest za ten evencik, za zdobycie chyba 50 elit. Czy jest tu elit? Tutaj bierzemy sobie zwoje frakcyjne. Też chcę dzisiaj nagrać odcinek, bo są właśnie nieumarli. Nie będzie trzeba zmieniać, nie? Więc 300 diamentów zaoszczędzone. Otwieramy wszystkie skrzynki, wszędzie biorę proch. Czekaj, czekaj. A tu jeszcze zobaczymy, co się weźmie. Dostałem tego Wukonga oczywiście, tam z Co? To mój pierwszy? Oni chyba jacyś dziwni są. Dostałem go z tego. Nie stąd. Ty, pa, ja nie odebrałem tu Wukonga. No to dobra, to mamy drugiego. To dobre info. Co dalej, co dalej, co dalej? Kamyczki. No to co, jazda z tymi, mamy trzech aż. Okej. Walker akurat nic tam nie zmieni, on jest bardzo mocny na później. Ale dwie jest Trildy. Więc git, git, git. Ona się zawsze przyda. I troszeczkę fooda. Też zawsze na plus. Choć nie mamy żadnej legendy plus, więc to jest na minus. Trochę się martwię, jak to dzisiaj poleci. Ale mamy bardzo dużo do otworzenia, bo mamy 21 tysięcy kamyczków, znaczy diamentów, 40 zwojów zwykłych i 78 zwojów frakcyjnych. Więc wydaje mi się, że jest czym zarządzać. Wierzę, że tutaj się coś wydarzy ciekawego. No i co? Zacznijmy od zwykłych, bo jest ich mniej. O, Skrek pierwszy. Skrek bardzo fajny, tylko no taki jeden to nam nic nie da, nie? Na razie to 8 zostawię, zobaczymy, co się dalej wydarzy. O! I mamy, jak ona się nazywała? Naroko. Naroko, dobrze, więc jeszcze jedna i będzie można ją na Legendę Plus robić. Dzisiaj o to walczymy. Lecimy za diamenty. Dużo fooda. A dzisiaj nie chcemy fooda, dzisiaj chcemy postacie. Palmer, dobra. Palmer też bardzo dobrze. Możliwe, że nasz team się dzisiaj zmieni. Zależy, jak to poleci wszystko. Okej, Anasta też się nie przyda. Przydałby się jakiś taki dobry pool na trzy postacie, nie? Na razie tak standardowo po jednej. Dobra, pokojówka też nic nie zmienia. Ej, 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 ej. No ale dobrze, nie umarli przed nami, nie? Miałem nadzieję, że jakiś nieumarły wpadnie, zanim do nich pójdziemy. Przynajmniej mamy fooda. Dużo fooda leci, tyle mogę powiedzieć. Ta karta oczywiście na niemartwych, nie na nieumarłych. Znowu nowy. Fein, no ale Fein może być jako food akurat. Tylko że jeden to co nam da. No i dobra, 78 scrolli w to. Jazda, niech się dzieje. Okej. Lady Simona jedna, nie będę żałował na pewno. Kolejne. Silas też nie jest źle, ale nic nam nie daje. Powiem ci, drogi widzu, że to jest, kurde, niestabilna sytuacja. Greyzul, o Boże. Dobra, i teraz robimy tak. Tutaj sobie otworzymy jeszcze raz. Generalnie kupę postaci poleciało, ale żadnej na Legendę Plus, nie?
Tutaj nic. Otwórzmy sobie teraz tutaj 8 i dobijemy zwykłymi zwojami dwóch. Oja, oja, ci muszę powiedzieć. Co tu się dzieje? Do zera się wypruliśmy. Więc trzeba będzie expa używać i trzeba będzie lecieć expem już. No to nie jest problem, nie? Ale nie powiem, myślałem, że trochę więcej tej rzeczy poleci. O! No tutaj mamy Reinę, o tym marzyłem. I tutaj musimy dobić dwójkę normalnie. Patrz, jeszcze jeden. Eorin, dobra, to już mi polepsza humor. Bo wtedy teraz kupimy sobie z eventu jednego, więc mamy go na pewno. No i jeszcze sobie to otworzymy. Lady Simona trzecia. No widzisz, tutaj jednak coś się na koniec wydarzyło. Czyli Lady Simona jest coraz bliżej. Dobra, czekaj, podbieram jeszcze wszystko. Może coś mi tu da. Czy będzie można rozegrać jakieś coś. Z uroczystej przysięgi coś mamy. O, dwa scrolle kolejne. Więc ile my ich mamy? 8. Powiem ci, że to trzeba będzie użyć chyba. Nie widzę innej opcji. Czekaj, załatwię dwa teraz na szybko. Coś, co tutaj dostaliśmy. Tutaj coś weszło w ogóle. Też nie, jakieś misje. No dobra, ty, to otwieramy za te 8, bo tu zaczęło pod koniec lecieć. Może się coś wydarzy jeszcze. I zaraz będziemy myśleć. <clears throat> No ale przy tej Lady Simony to nic ciekawego. To wiesz, jednym pulem może się zmienić. Okej, weryfikacja, sprawdzanie. Tutaj kupa fooda, nie? Ale nie ma ani jednej Scarlet, żeby ją zrobić na Legendę Plus. To jest ten ciężki moment, że potrzebujemy aż dwóch, więc to będzie stało. Pokojówki się połączyły, no kupa fooda jest, nie? Scarlet od razu wejdzie na Legendę Plus, znaczy na Mythica, jak tylko doleci więcej fooda. A gdzie jest ta Estrilda? Mamy więcej Estrildy nawet. Tutaj też fajnie, bo wpadnie jeden i będzie można go robić. Wiesz, co jest problemem? Też ograniczenie levelowe, bo tylko do 140 levela można legendy robić. To on jeszcze jeden, no trzeba będzie na to liczyć. Ten Eorin nas ratuje, nie? No bo wezmę na pewno jednego z eventu, to już jest 100%. Że jeden poleci z eventu, poleci od razu na Legendę Plus, no i będziemy zbierać fooda na Mythica. A co się dzieje tutaj?
Powiem ci, że tu fajne podwaliny są, ale co z tym zrobić tak na serio? Zostawiłbym sobie tutaj na Damon, bo jeszcze za ukończenie 12 chaptera dostaniemy skrzynkę z dowolną postacią, no to by się wzięło Damon. Ale jeszcze jedna by musiała polecieć wtedy, nie? Więc tutaj albo by zrobić Lady Simone tym foodem na legendę, albo Iwana zrobić na legendę, to też nie jest głupim, głupim pomysłem. Ale wiesz co? Wiesz co? Wiesz, jak my to rozegramy? No to trzeba ustawić teraz, nie? To nie tak, że ja będę myślał potem, tylko zrobimy to tutaj. Ja już widzę, no bo mam ograniczenia levelowe, nie? Wiesz, ja mam tego Iwana w teamie, on jest główny, ale co jak mogę go do 120 zlevelować? Bodajże, nie? Czekaj, zobaczmy aż. No, on będzie mógł być do 120, oni mogą być do 140. To robimy tak. Pierwsze co, to tutaj sobie zrobimy w ten sposób i zrobimy sobie z tego fooda Legendę Plus. I to będzie teraz nasza <laughs> najlepsza postać paradoksalnie. Tutaj jest w miarę stabilnie, tutaj no musi być on. No i tutaj będzie Damon. I z tym ulepszaniem jeszcze poczekam. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. A, jeszcze mamy trening bestii, to też trzeba zrobić, bo dostaliśmy, więc w końcu włączamy bestię. Ona będzie coś robić. Możemy chyba zwabić? Nie, nie możemy, ale przynajmniej mamy tego na trzecim levelu. Jeszcze coś tu ode mnie chcą. No i lagi, czekaj. Nie tu, tylko tutaj, dobra. A, mamy swojego, więc możemy aktywować. Dobra, plan jest taki. Go sobie za mało diamentów. Co ty mówisz? 20 diamentów trzeba, mamy 11. To już jest <laughs> za mało diamentów. <laughs> O 9. Żeby zresetować. O Boże, o skrozu. Skąd tu wziąć 9 diamentów? To jest poważna sprawa i poważny problem. Dobra, załatwiłem 50 diamentów z wieży, udało się coś zdobyć, więc resetujemy sobie Iwana. I za Iwana do naszego kryształu wchodzi tutaj, musi wejść Iwan, czekaj. O, i teraz lecimy sobie z Hoganem. Czaisz? Hogan to nasza najmocniejsza postać obecnie. I go sobie oczywiście dajemy tu, bo go będzie można aż do 160 ulepszyć, wiesz? I nim będziemy ciągnąć levele, żeby tutaj nie stawać na 120.
Tutaj oddamy Iwanowi to, co tu miał. No. I teraz plan jest następujący, że właśnie tutaj można coś Grezulowi dać, jak coś zostało. Pchamy ich wszystkich do 140 po kolei, nie? Dzięki temu wszyscy urosną. No i to pójdzie, nie? Tutaj nazbieram sobie proch, powinno jakoś pomału iść. Iwan będzie miał taki poziom, jaka najmniejsza postać tutaj, no więc generalnie wszyscy będą mogli zdobyć 140, a Hogan będzie mógł dojść do 160. Więc to jest ten plan, to jest ten pomysł. I jeszcze sobie zużyjemy to. I chyba z połowę tego jeszcze bym zużył. Generalnie to nie ma co się tutaj ograniczać, bo to i tak trzeba zrobić, żeby to szło. Nie ma czasu na jakieś przemyślenia poważne. Tu nie ma prochu, więc pchamy Scarlet. Jeszcze więcej expa. Dobra, biorę całego expa, jakiego mam. Jak się skończy, będziemy myśleć. No nie ma już co wziąć fizycznie. Puste eku, nie? Dobra. Wszystko na Scarlet i wszystko na Hogana. Pyk. Dobra, mamy jeszcze całe 900 tysięcy expa i trzeba będzie załatwić proch. Ale to teraz nie ma co teraz brać tego prochu, bo jest duża szansa, że dzięki temu, że to ulepszyliśmy, to zacznie wszystko inne pójść. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo jeżeli nie, to czeka nasz pierwszy postój. A tego bym nie chciał uzyskać na 12 chapterze. Ale to nie wygląda jakoś pozytywnie generalnie. No ewidentnie proch, proch, proch. Siema, przerywam sam sobie, już się tam pożegnałem, coś tam, smutek, płacz, nie? Nie, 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 nie. Jadłem bułkę i wymyśliłem nowy pomysł. Wymyśliłem. Biorę, kurde, rem. Czaisz? To jest ten moment. Tylko trzeba kamyczki załatwić. 100 kamyczków potrzebujemy. Generalnie działa to tak, że są te postacie dimensionale, nie? Czyli te wprowadzone dodatkowo. I ta rem, pokazuję Ci palcem na monitorze, więc patrz, ta O jest OP. Rem jest OP i krótko mówiąc tyle, nie? Te sobie zostawiam, bo one mi są potrzebne. To sobie maksuję na fulla, a nie prawda? Czekaj, kurde, sobie wymyśliłem tak. A w sumie to mogę to tak zrobić. Czy te mi się bardziej przyda? Dobra, kij. Walimy to na fulla. To mamy 22. Mamy 5, więc 73 tu potrzebujemy. 73. Tak, 100 kryształów międzywymiarowych. I za to bierzemy sobie od ciućka rem. Git. Zastosuj. Weź mi zaakceptuj ciućka. Znaczy kurde rem. Słyszysz?
No, no.
No, dobra. Więc mamy rem za chwilę. A my sobie jeszcze, patrz, bo ja specjalnie to zbierałem, ale zapomniałem o tym.
W koszarach mamy takie kryształki za 18 tysięcy, więc kupujemy dwa. Generalnie normalnie się tego nie robi, ale ja to dzisiaj robię, bo mogę. Otwieramy. No i wiesz co, i nic nie poleciało, więc to zostały zmarnowane pieniądze. Choć w sumie przód poleciał, a to potrzebujemy na heroina, bo go będziemy robić. I patrz, tutaj się robią możliwości. Chyba już dostaliśmy rem. Tak, mamy już rem od ciućka. I teraz jak to działa? Mamy ją na 30 dni od tego momentu, nie? Potem będzie można ją dalej wynająć, a za pół roku będziemy mieli ją za darmo. I teraz wchodzimy sobie tutaj w rem i łączymy ją z Hodgkinem, czy Hoganem, Kiwie, jak on się nazywa, bo nie będzie można go grać w tym samym teamie, nie? A go można do 160 ulepszyć. Fuzujemy go, oczywiście to można sobie potem zmienić, więc się nie martw. I nasza rem ma 120 poziom, nie? I teraz, wiesz co ja, chłopie, zrobię? Ja wywalę stąd Demon, dam to na rem. Normalnie wszystko. Jakie ona lubi artefakty? Wszystkie lubi. Damy jej tego od Demon. Damy jej Q od Demon. No bo po co Demon, jak może mieć rem? Ty, no i ja muszę zresetować Demon, ale jaja, czaisz? Pato. No nie ma innej opcji. Resetujesz to Demon. Dajesz ją sobie tutaj do kryształu. Choć nie, bo Demon zostanie na 120 po prostu, o to z nią chodzi. Dobra. Nie do 140, tylko ją chcemy do 120. Tu chodzi tylko proch, nie? O. Więc ładujemy ją do 120. Widzisz, mówiłem ci, że się w team zmieni, to nie wierzyłeś. To wiesz, to wszystko psychika. Dobra, jest Demon na 120 i ja ci powiem, mordo, że ona tutaj zostaje. Bo teraz wszystko idzie w Hodgkina. Hodgkin jak najszybciej do 160 musi dojść. Teraz zbieramy, kurde, 5,5 tysiąca prochu dla Hodgkina. Bo i jak wysoko będzie Hodgkin, tak wysoko będzie Rem. Wiesz, o co chodzi? A Rem jest naszym totalnym carry teraz. Szkoda, że nie mogę z niego zabrać, bo tak bym wolał. No i Rem jest najwyżej, nie? I teraz w ogóle jakiś portret. O, dostałem 100 diamentów za Rem. Czaisz jak fajnie? Niesamowita sprawa. Dobra, i teraz nasz team by tak nie teraz będziemy mieszać tym teamem i to bardzo. Ale ja bym to ustawił fizycznie tak, bo Rem musi przeżyć i Rem musi zultować, nie? Paradoksalnie najwięcej dostanie tutaj energii, nie? Pierwszym ustawieniem jest takie coś na Rem, a drugim ustawieniem, jak ona nie będzie przeżywać, to normalnie wracamy z Damon, z nim i z nim i wywalamy Scarlett fizycznie, bo Scarlett w teorii też będzie zbyt mało, jakoś dość mało użyteczna w tym momencie. Rem tu albo tu i Rem i to mają to robić. Mogę nawet puścić przy tobie. Już tyle siedzisz, to jeszcze możemy puścić tą Rem. Spróbujmy pierwszy. Tutaj akurat lipa, bo stoi na Brutusie.
Jest problem, bo ona musi przeżyć do ulta. To jest jedyny problem z Rem, nie? Nie mamy czym ją zboostować do tego. Ale patrz, jak przeżyje do ulta, to ona robi takie rzeczy. No i to idzie. No i widzisz, nie chciało iść. A idzie, no bo mamy Rem. Dobra, wszystko się wyjaśniło. Więc widzisz, ostatni pomysł najlepszy. I co, ja sobie pcham grzecznie. Wszystko napierniczam tą Rem teraz, robię sobie co mogę nią. I widzimy się w odcinku czwartym, nie? Gdzie odbierzemy sobie na pewno tego heroina i będziemy go dalej ulepszać. I postaramy się zdobyć jeszcze jedną Demon. Tyle. Serdecznie dziękuję za obejrzenie. Wspaniałego wieczoru życzę. Kocham cię. Pa, pa.